Siema, z tej strony Des i witam was w pierwszym odcinku na kanale z nowej serii z gry na telefon, która nazywa się Tata Gimpera i powrót Minecrafta. Pewnie kojarzycie już tą gierkę, bo nagrywał ją Gimper. Jest to gra zrobiona przez jego widza, więc bez przedłużenia zaczynajmy. Nowa gra i słuchamy.
Tato Gimpera, opowiedz nam bajkę.
Nie. No prosimy. No dobra, głupie śmiecie. Dawno, dawno temu na YouTubie, kiedy połowy z was jeszcze nie było na świecie, a druga połowa na gówno mówiła papu, żył wielki przedwieczny, zwany JJ Jokerem. Chciał nieść ludziom radość i szczęście, dlatego wywołał czyjąś moc zwaną Minecraftem i zaczął nagrywać filmiki. Na początku było dobrze, lecz Minecraft zaczął wymykać się spod kontroli. Świat powoli zaczął stawać się kwadratowy, a youtuberzy wpadali w szał. Innymi słowy, dział się rozpierdol jak nigdy, drogie dzieci. A JJ Joker widział, że to, co uczynił, było złe. Dlatego postanowił zwołać Radę Mędrców, w której, nie chwaląc się, byliśmy ja i mój syn Pedał. No i razem rozpierdoliliśmy tę budę. To znaczy, zapoczątkowaniem JJ Jokera, według jego woli w krypcie razem z Minecraftem i świat powoli zaczął wracać do normy. No i tak to było, głupie śmiecie. Co jest kurwa? Co się kurwa dzieje?
Co jest kurwa i dlaczego zamiast głosu mamy te chujowe literki bez polskich znaków? Tato, <clears throat> ktoś otworzył kryptę z JJ-em i Minecraft wrócił na świat. Czas rozpierdolić tę budę. Więc zaczynam już. Zobaczcie, że grafika jest taka, jaka jest. Wersja na telefon jest z gorszą grafiką. Właśnie szukam ciebie. <laughs> Szukujemy melanż z Karmuzem i Saulem. Saulem, przepraszam.
A Gimper będzie rapował. Nie mam czasu, spierdalaj albo pomóż jakoś, a na wódeczkę wpadnę później. W takim razie zmieniam się w kolegę pomagającego. <clears throat> Banuj opętanych hajsowników, przycisk S lub niszcz ich skacząc im na głowy. Nie da się zniszczyć jednym sposobem, jest ban. I tutaj zamiast przycisku S mamy ten po lewej stronie przycisk, tu mamy subskrypcje, które zbieramy. Tylko są punkty takie. <laughs> Internet Explorer. Hejt czasem bywa bolesny na polskim YouTube. Hate of jakbyście chcieli wiedzieć, no, nie widać tego pewnie, a na tych kolcach napisane jest hate. Na tych kolcach. Tak. Mówię tak, że pierwszy raz gram w tą grę. Na żaby się nie da skakać, już to wiem. To, o, jeszcze mogę dodać, że tą aplikację, grę można zainstalować na sklepie Play. Nie wiem, czy na App Store też, na innych platformach. No ale pewnie się da. Choć nie jestem pewien. Tutaj będzie ta seria się składała z kilku odcinków. Myślę, że tak, żeby było przyzwoite, to jeden będzie poziom na jeden odcinek, żeby nie były też za długie. Takie krótkie odcinki będą, myślę, że spoko. O, jeszcze jak strzelamy, strzelamy banem. Tylko słabo nie widać, bo jest słaba grafika. I spadłem. Teraz już idziemy. To jest podwójny skok. I w ogóle widzicie to tęczę.
Hajs. Nowe hajsowni. Tak, trzymaj to do Gimpera. Jak dalej pójdzie, rozpierdolisz tę budę. Ja już przejdę do tego drugiego levela. Odcinek jeszcze krótki. Ktoś porwał Gimpera, szukam go, żeby wziąć go na melanż i go nie ma. Zawsze były z tym dzieciakiem kurwa problemy. Tu jest jeszcze subskrypcja. <laughs> Podwójna tęcza. Muszę jakoś tam się dostać wyżej, bo ze schodów nie się strzelać. Matko, nie tędy. Nie ten przycisk, bo chciałem skoczyć, a strzeliłem. <laughs> Nienawidzę go. Jeszcze te wkurzające głosy. Nie wiem, czy będziecie je słyszeć, ale pewnie będziecie. Dlaczego mi tam idzie do... Ja nie klikam dosłownie tych przycisków. Już. No. Już. Ona ma. Jesteśmy już dalej. Co? Na tym odcinku nie uda mi się przejść tego całego poziomu. Nie, nie, nie. No. Nie udało mi się przejść ślizgnąć się. Jeszcze tego ostatniego. Jeszcze raz przepraszam, że nic mówię. Ale muszę się tak czasami to jest mega takie trudne. A później.
Więc idziemy na dół. Tak idziemy. Już. Nie mogę się tam, nie mogę tam doskoczyć. No, to za szybko to leci. Matko, co to było? Matko, tam się nie da doskoczyć. O, jest. No teraz trzeba popchać. Jeszcze tutaj przeskoczymy. Hop, hop. Dobrze, słab. Nie. To było na tyle. No już, to było na tyle w tym odcinku. Następny się pojawi być może jutro, jeszcze dzisiaj. Zobaczymy. Więc ja byłem Des. Cześć.